Zwycięzca śmierci.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Drodzy bracia i siostry, w kolejnym dniu okresu paschalnego, zgromadzeni w imię samego Boga, rozpoczynamy Eucharystię, która jest dziękczynieniem. W obecnym roku liturgicznym wspólnota liturgicznej służby ołtarza naszego dekanatu pragnie pochylać się nad hasłem Uczestniczę we wspólnocie Kościoła, zgodnie z hasłem roku duszpasterskiego wyznaczonego przez Episkopat Polski. Gromadzimy się na modlitwie za 43 kandydatów, którzy po ukończeniu dekanalnego kursu zostali uznani za godnych dopuszczenia do posługi lektora. Kandydaci pochodzą z parafii naszego dekanatu. Na wykładach w ramach kursu dekanalnego była dotknięta zarówno sfera teoretyczna, jak i praktyczna służby lektorskiej w wymiarze ludzkim, ascetycznym, biblijnym oraz liturgicznym. Kurs był prowadzony dzięki pomocy pani magister Anny Trojanowskiej oraz ceremoniarzy. Pomagali również księża wikariusze z naszego dekanatu. Po przeprowadzeniu egzaminu kandydaci zostali uznani za należycie przygotowani do pełnienia świętych czynności.
W imieniu księdza proboszcza parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Tymbarku bardzo serdecznie witam przewodniczącego naszej liturgii, księdza prałata doktora Jacka Soprycha, rektora Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie, który skieruje do nas pasterskie słowo. Witam wszystkich księży proboszczów, wikariuszy naszego dekanatu. Słowo serdecznych pozdrowień kieruję do rodziców i bliskich kandydatów na lektorów. Witam wszystkich uczestników tej uroczystości. Msza święta sprawowana jest w następujących intencjach. Ksiądz proboszcz w intencji Kingi Jacka w rocznicę ślubu z podziękowaniem i z prośbą o potrzebne łaski, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Najświętszej. Ksiądz Tomasz sprawuje mszę świętą w intencji zmarłego Józefa Bubuli, rozpoczęcie mszy świętych gregoriańskich. Ksiądz Paweł i ja, a także ksiądz rektor sprawuje tę mszę świętą w intencji nowo ustanowionych lektorów, a także ich rodzin. Czcigodny księże rektorze, proszę Cię o przewodniczenie Eucharystii, dopuszczenie tych kandydatów do posługi lektora oraz błogosławieństwo na dalszą ich wytężoną pracę w służbie Chrystusowi i Kościołowi.